Gdzie jest Rada Młodzieży, zespół merytoryczny do spraw szkół, który by organizował pracę w tych placówkach, konkursy, olimpiady i inne rzeczy, zbiórka pieniędzy, wypuszczek uzgodnienia. Przewodniczący każdorazowo był, przewodniczący komisji rewizyjnej był każdorazowo zapraszany na posiedzenie zarządu, brał czynny udział, doradzał. Pojedynczo też brali udział kolega Traskowski, koleżanka Kraska Wiesława. Po jednym razie. Na koniec 2013 roku, 2014 roku i 2015 roku prawdopodobnie posiedzenia się nie odbywały. Sekretarz, kolega Kałecki, <clears throat> pracował w Koninie, wracał około 17. Koleżanka Woźna nie była zapraszana. Już nie mówię o tej koleżance trzeciej. Widząc taką sytuację, kolega Mosiądz Witold podejmuje decyzję o rezygnacji z pracy zarządu dnia 30 października 2014 roku. Po tej informacji przewodniczący własnej osobie rozmawia z kolegą Mosiądzem, dlaczego odeszłeś? Jak można było dalej pracować? Nie byłem wtajemniczany w sprawy finansowe przez prezesa Petrowskiego, informowany o sprawach innych. Komisja rewizyjna pyta się o dochody, kształt, dochody, koszty, konkursy i szkolenia i wysyła pismo do zarządu o przedstawienie. Komisja, widząc, co się dzieje w tej sytuacji, upoważnia kolegę Traskowskiego, członka naszej komisji, Traskowskiego Jana, o przekazanie informacji zarządowej <clears throat> o tematy: uzupełnienie składu zarządu i wznowienie posiedzeń, dostarczanie informacji o dochodach i kosztach, składka członkowska, przeprowadzenie konkursu olimpiad, szkoleń, wnioskowanie o odznaczenia oraz ich przyznawanie. Brak odpowiedzi. Wyśmiano nas, co oni chcą. Dziś stwierdzamy, że źle zrobiliśmy, że nie przeprowadziliśmy, że nie powiadomiliśmy o tym zarządu okręgu w Poznaniu. Długo nie trwało. Sam okrąg zauważył, że oddział PCK w Słupcy nie pracuje dobrze. W grudniu 2015 roku przyjeżdża pani dyrektor biura zarządu okręgu w Poznaniu, by spotkać się z aktywem, bo ma kilka uwag. Ja też jako przewodniczący zostałem powiadomiony, <clears throat> żebym tam uczestniczył. Było tam około 8 osób. Podaję Państwu, żebyście Państwo wiedzieli, jakie były uwagi. Faktury przysłane były nieopisane lub szczątkowo, niedokładnie. Punkt B. Raporty kasowe przysyłane nie na czas lub z błędami. Brak dyżurów w biurze. Ustalone było poniedziałek, wtorek, środa, 8 do 13. Były telefony z Poznania, nie było. Punkt D. Brak dochodów. Zarząd rejonowy poniósł straty. My nie będziemy Zarząd rejonowy ponosi straty. My nie będziemy, tak mówi pani dyrektor, nie będziemy dokładać. Będziemy dokładać, tak. Potem C. Napisano do nas, do Zarządu Głównego PCK donos na okręg, który podpisał, był zapoznany prezes Petrowski przez jakąś osobę.
I punkt F. Nie wyrażamy zgody na zatrudnienie stażystów od stycznia 2016. I co niniejszym się dzieje. Także tutaj, że taka sytuacja zaistniała, być może nowy zarząd nawiąże, pani prezes umie się, że dochody będą, także to proszę nie brać pod uwagę, że może, że nie będzie. Ja myślę, uważam, że stażyści będą zatrudniani. Ale to dalsza sprawa. Wnioski. Obecnie tu... <clears throat> Aha, to wnioski jeszcze pani dyrektor. Obecnie tu musicie podjąć decyzję o przyłączeniu się do zarządu rejonowego w Koninie lub Wrześni, samo rozwiązanie się lub całkowita zmiana zarządu. No i tu wspólnie ten akt podjął, że zrobimy zebranie, zmienimy zarząd i może i nawiążemy współpracę, co niniejszym się czyni. Na zebraniu 5.12 z okazji Dni Honoru Piasta Krwi przewodniczący Komisji Rewizyjnej własnej osoby zwrócił się do prezesa Petrowskiego, by oficjalnie zrezygnował na tym zebraniu z funkcji prezesa. Odpowiedział: ja ci mówię, że tylko będę pracował do 31 grudnia 2015. Nieprawdę mówił. Oficjalnie na zebraniu nie zrezygnował. Dziś wiemy, że nadal chce pracować w nowym zarządzie. Podobnie jest Kadrą. Nowy zarząd z rekomendowanym kandydatem na prezesa kolegą But Zenonem musi być odmłodzony. Co najmniej dwie osoby muszą obsługiwać komputer. Pisma wysyłać mailem, praca w internecie i tym podobnie. To da powodzenie przyszłemu zarządowi. Odbioru. Kwestie uliczne, zbiórka pieniędzy nie odbywały się. Nikt się o tym nie interesował, by zwiększyć dochody, a puszki, jak wiem, w placówka posiada. W przeszłości organizowane były kwestie uliczne, zbiórka drobnego bilonu pod nazwą Gorączka Złoty. Złota to właśnie małe dzieci szkół podstawowych zbierały na wagę te 1, 2, 3, 4, 5 groszy, były oddawane pieniążki do banku, były dochody na wagę i płacone na konto. Komisja rewizyjna ustaliła. Zarząd nie pracował w pełnym składzie, starał się pracować dwie osoby. <clears throat> Punkt drugi. Nie udostępniono Komisji Rewizyjnej danych dotyczących dochodów, kosztów, składek, organizacji imprez, olimpiad i tym podobne. Po trzecie, brak skutecznego nadzoru nad stażystami, co powodowało niewłaściwą pracę biura PCK w Słupcy. Po cztery, pomoc społeczna była ograniczona do minimum, odbiory i wydawanie żywych były bez ewidencji. Uzasadnienie naszych wniosków. Komisja rewizyjna stawia wniosek do delegatów zjazdu Rejonowego PCK w Słupcy o rozważenie nieudzielenia absolutorium ustąpieniu zarządowi.
Na początku końca tej kadencji, bo pracuję w Koninie, praca mi bardzo dużo czasu zajmuje. No nie chciałem odejść jak niektórzy z zarządu i zostawili prezesa samego, bardzo schorowanego zresztą. I byłem przy tej rozmowie, rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Poznań nam już powiedział, że zresztą taka jest obecnie też trend, że wiele, to nie tylko u nas była z wizytą, ale w wielu różnych powiatach, gdzie Poznań właśnie optuje za tym, żeby Niektóre po prostu nie funkcjonowały zarządy rejonowe, ponieważ sytuacja jest trudna, nie ma finansów, Poznań nam nic nie da, ani grosza, musimy się utrzymać z własnych środków. Ta nieścisłość finansowa, o której tu wspomniał kolega Krajewski, to było złoty 80.
1. Złoty 81.
Złoty 81 dokładnie, co mamy na dokumencie, to zostało wyprostowane, wysłane i co się później okazało, że to chyba nie było nawet z naszej winy za bardzo.
To była wina Poznania.
Poznania, także już jest to wyregulowane. Także nie jest to jakieś przestępstwo, tylko złoty 81. Dokładnie o to chodziło.
Nowaczek był droższy.
I no na pewno nie wszystko było tak jak idealnie przez ten ostatni rok. No i tutaj jeszcze jedna sprawa. Jeżeli tam ten zarzut, co też kolega czytał, że biuro nie funkcjonuje. Kolega prezes jest tam włożony, 3 razy w tygodniu jest taki wymóg, bardzo często był, chyba że no jakaś osoba zadzwoniła, bo przyszła i było akurat zamknięte. I zadzwoniła do Poznania. Mógł to być wtorek, czwartek, nie wiemy. Ale na ile zdrowie pozwalało prezesowi, to 3 razy w tygodniu to biuro było czynne, tam od 9 do 12, bo na tyle tylko mogło było dostać. I dzięki tylko temu, że starostwo pomaga, czy dowozi prezesa samochodem, bo inaczej nie jest w stanie dojść, to tylko dlatego to biuro funkcjonuje.
Po prostu, a wiedzieli, przyjmując funkcję wiceprezesów, wiedzieli, jaki jest stan, że pan, że kolega tu Grzegorz Petrowski, że już choruje i że będzie wymagał dużego wsparcia. Proszę nie przeszkadzać. Obiecali, a zeszli po prostu ze statku płynącego. Jest to no, rzecz przykra.